głównie złożona z, łucz-, z kuszników. No, o niewiele się pomyliłem. To ja mam do ciebie przyjść, tak? Dobra. Więc skoro tak, no to idziemy. Wy się ustawcie tu. Wy tych, wy tych, tych. Tak, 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 tak. Tylko nie biegiem. A wy tu.
The battle is in our favor. If we remain true and wholehearted, victory will be ours.
Tu zanim dojdą, to ten bym już wybił i byłoby już git. O właśnie, jak to się... A nie, to nie jest tutaj. Tak badałem. W Szogunie jest, czy gdzieś indziej. Nie wiem. Nie pamiętam dokładnie.
Only half the enemy force remains.
Ja jeszcze generał padł. Hm. Wahający. Zdychać. Walczy tu ktoś jeszcze? Nie. Hm. Kusznicy sobie jednak radzą świetnie. Eee, koniec. To zanim dojdą, to najpierw się pozbędę już tego typka.
Dobra, złamane. Dobra, jeszcze jeden został. Został tylko feudalni. Jeszcze. Dobra, to już jest tylko zupełna eksterminacja. Ale coś sobie przyspieszymy. Bo to już nie jest gra, to jest już eksterminacja. O, jeszcze drugi zginął.
It is unwise to pray. Our men are under attack. We must act now.
Spiesznie rycerze feudalni.
Only half the enemy force remains.
Jak się wpakował. What?
Praise the Almighty! Our all of Christendom will be.
To było normalnie, ja nie wiem, jak oni to mógł przegrać. Chociaż to też, bo to jednak kusznicy jak strzelają, to jednak jakąś tam pogardę mają. Żeby dawać. Skubani się jeszcze cofnęli.
Who do I face? My lord, should we spare?
No weź już otwórz, no. Przecież wiesz, że to już nie ma sensu.
Now we have them. We lay siege.
Perhaps we could solve our differences this day, sire?
No chyba cię wstrzymam ogień, co najwyżej mogę prawa handlowe i dokonaj pojedynczej wpłaty w wysokości co najmniej dziesięciu tysięcy.
Do you think me a mind? It would seem you deal poorly with a lady.
To nie.
Good day.
Myślisz, że będę z tego powodu płakał?
Name thy enemy, lord. We shall send them to hell or worse. March! We tore them apart, my lord.
Jeszcze jedno.
Victory!
Gdzie jest jakieś takie miasto, które mógłbym szybko skasować?
We march through your enemy's streets. Victory!
Myślę, że może Szczecin. Fajnie, bo tu nie mam gen-, nie, tu jest generał.
Commander!
Dobra.
Who do I face? Your Majesty.
I tu jeszcze mogę farmę zbudować.
Let me strike, my lord. Command me. My lord, should we spare any of them? Orders. Yes. Orders. March!
Dobra, co najwyżej będę próbować jeszcze tutaj. To już szturmowo robię jednostki.
Name thy enemy, lord. Orders.
Dobra.
Command. We march on our victims. Sooner or later, they will relent, my lord.
Wojna.
When shall we attack the walls then, my lord?
Mediolan z Bizancjum. Dobra, ostateczność. A więc...
Let me strike, my...
Ostatni, z... <laughs> ostatni być może zapis, ludzie. Ostatni być może zapis.
We shall send them to hell or worse. March!
Jest, wygrałem.
We show little mercy.
Zwycięstwo.
They deserve none. They stood their chance. I will silence them.
<laughs>
Congratulations, noble lord. Under your magnificent reign, Milan's matchless traders and warriors have built a glorious empire and won undying fame. From upon your splendid throne, all history does unfold.
Tak. No, ale ja nie będę grać dalej. No, więc ludzie, to by było na tyle. Graliśmy oczywiście Mediolanem. Mam nadzieję, że wam się podobało, zważywszy na to, że dużo się tu działo. No, ale przeszliśmy tę grę na poziomie trudności duży. Szczerze to bardzo mi się to podobało i mam nadzieję, że wam też. Teraz mogę zapowiedzieć, że teraz będzie robiona ankieta, zaraz zobaczycie z czego.
Będę przesyłać te filmy i jeżeli to oglądacie, to znaczy, że ankieta zaraz się pojawi. Mam jeszcze dużo tych filmów do wstawienia, więc raczej to dopiero za dwa dni będzie. Chyba że się pośpieszę, to jeszcze może dzisiaj albo jutro by zrobić tą ankietę. Bo nasi mam zajebisty net z rana. Chociaż z południa też, bo sobie wymieniałem, ale nieważne. Y, jako poboczną serię, mm, nie poboczną, tylko jako następną, właśnie to będzie to, co będzie w ankiecie. Y, teraz y, po tej ankiecie już chcę skończyć Medal of Honor i zająć się właśnie za te nowe projekty. Więc ankieta będzie trwała do czasu zakończenia Medal of Honor. A na razie dziękuję wszystkim za uwagę. Było mi bardzo miło. Oczywiście będę grać w mm, dodatki do tej gry, czyli Kingdoms. Nie będę robić modów em, ze względów oczywistych, ponieważ ostatnio grałem The Last Kingdoms. Zajebiste, polecam. Em, ale problem polega na tym, że niestety ta jest długo. W trzy odcinki półgodzinne ja dopiero podbiłem jedno miasto, bo tam się ciężko rekrutuje, a zwłaszcza, że ja gram taką ciężką nacją jeszcze na dużej kampanii. Czy bardzo dużej, nie wiem. E, nie pamiętam. E, Call of Warhammer mi nie chce pójść, a instalowałem czterema sposobami, swoim własnym, dwa razy na mm, różnych forach na temat tej strony, czyli na temat tej gry, czyli na swoim portalu pobierania, w jakim ja grę, e, pobieram wszystko, czyli P dwa M Forum, i na oficjalnej stronie Call of Warhammer oraz od samego Ragnaroka mm, instalowałem, bo on tam zrobił chyba instrukcję na ten temat, czy jakoś to się nazywa, i też nie poszło. On mówi, że to jest wina słabego kompa, no ja raczej e, posiadam kompa Sensilo, więc to nie wiem dlaczego o to nie działa, skoro wszystkie gry mi chodzą na maksymalnych detalach. No nic, no, jakoś się z tym pogodziłem. A trzecia era, no to jest raczej takie dla mnie średnie i nie wiem, czasami powiem źle rzekę, bo ktoś jest wielkim fanem trzeciej ery i zaraz na mnie czterystu osiemdziesięciu pięciu ludzi wyskoczy. Tylko po to, że źle powiedziałem rzekę. No nic. Mm, na razie wam wszystkim bardzo dziękuję za uwagę. Tak jak mówiłem.
My, mam nadzieję, że seria wam się podobała. No, nic dodać, nic ująć, już zakończę, więc dziękuję wszystkim, którzy dotrwali i mnie wspierali oraz sami też y, kibicowali podczas wojen, bitew i tego wszystkiego. Mam nadzieję, że nakłoniłem was też do zakupu tej gry i pogrania, bo świetna gra, naprawdę świetna. Jeżeli chcecie, to jeszcze mogę zrobić coś e, z Medievala, tylko zobaczycie co. Więc żegnam się już z wami. Z tej strony był The Mongo dziewięć pięć. Trzymajcie się, zapraszam do kolejnych od-, e, odcinków z innych serii i cześć.